Dobra.
Modnere.
Mhm.
Modnest.
Dobra. I Paulina.
<clears throat> New, nyere i newest.
No to Ewa. Mikrofon musisz włączyć.
Ja.
Mhm.
Set, setere, setest.
Tylko wymawiamy søt,
Set,
søtere i søtest.
setest.
Søtest. I Zbyszek.
Lys, lysere, lyset.
Mhm. Lysere. Lysest. I Monika.
Dum, dumere, dumest.
Okej. No i co? Czas nam się skończył, więc pójdziemy z tym dalej na następnych zajęciach. Tych odmian przymiotników jest dużo, znaczy stopniowania tych przymiotników jest dużo, bo jest dużo wyjątków. To znaczy odpowiednie końcówki trzeba albo podwajać spółgłoski, albo odejmować i tak dalej. Więc to sobie jeszcze dokończymy i zrobimy na następnych zajęciach powtórzenie z zdań podrzędnych i współrzędnych. Może tak być?
Tak.
Tak.
Bo jeszcze przed testem sobie zrobimy te zdania, żeby dobrze napisać tam, wstawić albo wybierać. No dobra, no to widzimy się w środę.
Tak.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dobra.
Zobaczymy.
Dziękujemy. Do zobaczenia.
God natt. Vi ses.
<laughs> Dokładnie tak.